Kaspian Sigma. W dzisiejszym odcinku nagrywam sobie w takie ops, w takie przetrwanie,
Diaks, diaks! Dobra, tam jest diaks, tam jest diaks, uciekam.
w takie przetrwanie, no.
Z łuku strzela.
Radek, gdzie jesteś?
Dobra, dobra. Nie, dostałem z łuku, dobra, game over.
Bombardilo, krokodilo.
A za R F A? Nie przeżyję.
Czekajcie, bo oczywiście mój brat wrzeszczy na cały pokój.
Musisz się dołączać.
Zamykam się, poczekajcie. Zamykam się na kluczyk i wchodzę do... O, dobra, jestem. Radek, gdzie jesteś?
Dołączaj.
Ale w co ty grasz?
No w Minecraft.
Ale mi, ale my nagrywamy przetrwania.
Przetrwanie, ale gdzie?
No. No dołącz!
Nie dawaj do mnie.
Ale nie, Minecraft nie.
Bez, bez ciebie.
Ale to, ale to jest odcinek z przetrwania.
Ale mi chodzi, że ja będę musiał ciebie gonić. Bez kitu.
Ale nie!
Okej.
Nie na tym polega ten film. I Radek, no dołączasz?
Tylko szukam ciebie.
Ja pierdo. Ja pierdzielę. Mm. Nienawidzę tego, nienawidzę tego, nienawidzę tego.
O, no, no tak, mam też miejscu.
Za osiem dni? Ja pierdzielę, ja pierdzielę.
Tak, tak. Za osiem dni.
Chodź, chodź.
Czekaj. Wiecie. A to. A to no. Czekaj. Dawaj.
Pamiętaj, kupujemy bronię. Ty kup nam bronię, a ja resztę sprzedam i węgiel kupię.
Gdzie ma węgiel? Tak jest, możemy przeżywać noc w tym sklepiku i będziemy mogli kilka rzeczy pokupować i będzie. To będzie zombiaki możemy spalić.
Ale nie da się sprzedać zombiaków.
Ale możemy spalić, żebyśmy mieli paliwo, to możemy na inne rzeczy wydać tą kasę.
Ej no! Jo, na ten, na...
To ja wezmę całą kasę.
Jak to się nazywa? Na naboje.
To, to ty weźmiesz całą kasę i kupisz coś nam. Nam.
Ja kupię ten bronię, tak?
E, nam. Wiesz, które.
Tak, wiem, tam są nawet jedyne te.
Ty już wy, zabieraj, wypłać sobie. Ja ci będę to wnosić.
I jak teraz kupię, no to nie będę mieć ten kasy.
Czekaj jeszcze, mi.
Ty sobie tam posprzedawaj i czekamy na noc.
Mhm.
Widzowie, zostawcie lajka i subika.
Tylko. Mhm. Ej, pytanie, czy da się ten, tego, jak tego potwora sprzedać. To nie?
No, ej, poczekajcie, bo muszę zmienić te miejsce, bo wujek musi się umyć.
Dali karabin.
No.
Dali karabin, nie, nie kupuj tego, karabin jest.
Jestem w kuchni. Ju. Masz.
Karabin jest. Gościu.
Za plecami!
To sprzedaję. Sprzedajemy, to jest karabin. A nie, kupuj.
Ale na to i tak mnie nie było nie stać na shotguna.
Ale, ale to jest karabin, ale przecież możemy, ale tam jest kasa jeszcze. Zapomniałeś? To dawaj, sprzedaj. Ona jest... Ty sprzedała to.
A czemu rewolwery sprzedajemy?
Sprzedaj.
I właśnie wyszliśmy na minus.
Co?
Właśnie wyszliśmy na minus.
Zobaczę. Nie ma.
Właśnie na minus poszliśmy.
Mam nadzieję, że mnie stać na dwa.
No i co teraz?
Nie stać mnie na dwa chyba. Ej, a przecież dacie zombiaki. Zapomniałeś? Dacie. Ej, to mój był.
Poczekaj, ja mam szesnaście przez ciebie dolków, a miałem wtedy siedemdziesiąt.
A ty mi zabrałeś pistolet.
Wiem, bo ty mi zabrałeś prawie całą kasę.
Bo mówiłem, że poczekaj, zarejestruj całą kasę, to byśmy mieli shotguna.
Ale zombiaków i tak się nie da sprzedać. Zombiaków nie da się sprzedać.
Dobrze.
Nie da się sprzedać zombiaków.
Ej, stary. Stary, widzisz, co ja mam? Ale też.
Ej, wychodzimy i wchodzimy, bo zepsuliśmy całą grę.
Co?
Wychodzimy i wchodzimy, bo zepsuliśmy całą grę.
Ja nie czekam na zombiaków.
Nie, bo ich się nie da sprzedać.
E P C S możemy, ale robimy paliwo. To pójdź, to tam będą domy i uda nam się, zapomniałeś?
Ale musimy mieć shotguna.
Nie musimy i tak to, to, znaczy ten, to powiedzieli, mówię, ej, ale przecież ma tego
No przestań, no! Każdy mnie w tym domu atakuje, no! Dobra, na przykład ten jest pokój wolny. Idę na balkon. O Boże, jestem na balkonie. Ja pierdzielę, ja pierdzielę. Ej, dobra, jest cień, jest cień. Jedziemy!
No.
Mamy cztery procent. trzy.
To tam pokonamy zombiaków.
dwa.
O, zatrzymaj się.
Mamy dwa procent. Ej, zero.
To dawaj na tym.
jeden procent. zero.
Dawaj na tym, e.
Ja pierdzielę, ja pierdzielę.
W boksie dawaj.
Co?
Ej, dawaj na Xbox.
No chodź. Po ile ten odcinek już trwa? osiem minut. A my ledwo wyjechaliśmy. Ja pierdo. Dobra. Nic nie mówisz, a teraz dopiero coś mówisz.
Jeden leży. Nie, wychodzimy i wchodzimy.
Czekajcie chwilę. Już.
Wchodź, wchodź, bo zepsuli. Rozłączył się. Dzwonimy.
Już.
No to dołączasz?
A czekaj, chodź na mój serwer.
Nie gramy w Minecrafta, bo już się nagrywa.
No. A co?
No
A co?
dołącz! Dołącz.
No ja może naszymi szkoła?
Dołącz.
Okej.
<laughs> Ja pierdo. Dobra. Tworzę. Stworzyłem. A teraz on spierda. Nie. Nie, nie. Nie, jestem okropny. Jestem okropny. Ten. Radek, przyznaj, jestem okropny.
Nie.
No co?
Mamy karabina. Karabinę.
Co? Skąd masz karabin?
Nie mam, tylko że mówię, że można kupić.
A mogę mieć shotguna?
Jakiś shotgun.
No shotguna.
To jakiego?
No ja chciałem dokupić!
Ale mi chodzi, ale kupię ci.
Mi shotguna, tak. A ja kupię nam węgiel.
No pokażę.
Ja węgiel nam kupię. Bo widzę, widzieliśmy, jak bez węgla się nie da przeżyć.
Co kupiłeś?
Węgiel.
Gościu, mogliśmy kupić latarkę. Tu nie ma shotguna.
No niestety, ale nie ma, no. A wy zostawcie lajka oraz suba.
To kupię nam strzelbę. Nie, ten karabin.
To jest shotgun.
To jest karabin.
To jest shotgun. Gdzie go? Gdzie on jest?
Nie kupuję. To będzie mój. O.
Powiedziałeś, że mi kupisz. Co?
Jezu!
Co on?
Dobra.
Biorę za trzy, cztery.
No nie.
Mam go, mam.
Ja nie mam. Bo to sobie, a, bo tak. Bo
No. A ten, a gdzie ty?
Pa!
Co?
No pa, ja jadę!
Eee, poczekaj.
Poczekaj!
Sam musiałeś na mnie poczekać.
Poczekaj.
Ważę ile? trzydzieści dwa pięć. trzy, dwa, pięć. Znaczy trzydzieści dwa i pięć. O kurde. To jest mokre.
Ej,
Jest mokre. Jest tutaj bardzo mokre. Mm.
ej, ja tylko pójdę. Fisherman na.
A ty mi tam kupiłeś tą amunicję?
Ej, nie stać było mnie.
A, sobie kupiłeś, dobra.
Ej, stary, można kupić wędki. Są tu wędki.
Co?
Tylko, że nie da się ich kupić. Jeśli aby otrzymać nagrodę. Ej!
Chodź.
Ej, musimy ten. Jak chcemy dostać nagrodę, to musimy sprzedać rybę.
Czekaj. Próbowaliśmy raz sprzedać rybę.
To my sprzedajmy dla niej. To robię.
Stary, my zaraz jeden metr przejedziemy.
Poczekaj.
A. Jestem, jestem mega w przód.
Łowię.
To mów, że abym poczekał, a ty sobie tam idziesz. No chodź!
No ja chcę tylko złowić rybę i zobaczę, jaką nagrodę dostanę. Udało mi się. Czekaj. No. Ej, gdzie jesteś?
No ja jestem na, na przodzie. No byłeś i potem sobie poszłeś.
To zaraz wyjdę.
Nie da się w tej grze cofać. Już drugiej osobie to mówię.
Ale ja mówiłem, że chcę tylko rybę złapać.
Możesz chodzić, możesz do mnie pójść. Tak jakby już zombie mnie atakuje.
Nie. Mogę tylko, że jestem za daleko. Mówiłem, żebyś został.
Weszłeś i sobie zeszłeś, a ja już pojechałem.
No normalnie tylko chciałem złowić rybę, mówiłem.
A co dostałeś?
dwanaście dolarów za dorsza.
I to się opyla.
No. Opyla się łapać ryby. Mówiłem, żeby poczekać. Ej, dalej czuję, nie, nie ma chatki.
Ej, w ogóle żadnego budynku nie było.
Bardzo ominąłem. Albo poczekajmy. Już mamy już mamy dwa. Poczekajmy.
Dobra, bo mam pięć procent ten energii mamy, więc jedziemy na domek. Bo tam mogą być też bronie, co nie?
Jezus, to ja tylko nie widzę to. A jest! Przepraszam. Zombiaki sobie.
Ja tam właśnie jestem.
Ej, proszę! Idę. Won.
No.
Wiesz to, to worka wszystko. Co mama? No, co mama? Matka ci on jest. Ej, to jest złoto chyba.
Serio?
O, panda.
Pamiętaj, że wszystko się nagrywa.
Przecież nie ma góry. Ej, wtedy ja wrócić, zobaczymy to złoto. Ej, tam można łowić ryby. No, ale nie wiemy. Zobaczymy kolejne. O, to jest. Ej, widziałem łódkę.
Wiem.
I to pokaż to dobro, jakby złoto. A czekaj, czekaj. Wyniosę zombiaki. Nie. Nie. O nie. O, mam. Jest.
Ej nie, talerze są po trzy dolary. Talerze się opłaca.
I wszystko zabiera miejsce. A to
Wszystko, wszystko oprócz, oprócz zombiaków są y, drogocenne.
Aha. Okej. Ej, nie, stop, stop, stop!
Zobacz, ja, pa ja patrzę i jadę mogę.
Ale pra, prawie byśmy, prawie być...
Zobacz.
No nie, stop! Mówię, że
Zupę będziesz jadł?
Tak.
A, to jest twój telefon.
No. I tak muszę teraz iść do pokoju. Nie, mój brat na chwilę odeszł.
już.
Niestety, ale na chwilę. Dobra. Patrzę, co jest z tyłu.
Jest badzia. Za chwilę. Już, możemy zatrzymać. Oj, oj.
Ej, nie, chyba mnie wywali z gry.
Ej, stary, ja mam holca, ja mam tu trzy koniki.
Wywaliło mnie. Mówię, że mnie zaraz wywali, a ty masz to gdzieś. Mówi, mówisz, abym do ciebie przyszedł, jeśli ja mam lagi. Super, nawet wyrzucać itemów nie mogłem. Ja tu będę jaść.
Mówię, żeby się zamknął.
Ale to jest moje biurko.
Nie, nie jest twoje.
Jest.
Nie jest moje.
Jest. Ja je dostałem. Na pierwszą klasę.
No rozłącza się. No rozłącza się nawet. Dobra, przetrwanie i tam denerwowanie nauczycielki. A dajesz to przetrwanie i denerwowanie nauczycielki.
Za chwilę.
A i czemu się rozłączasz? Ja pierd... Skip. Nie ogarniam za bardzo tej gry.
Chips and a hamburger with uh, a bottle of water.
dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden. Yes!
Kaspian.
Co?
Masz to.
Dobra. dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden. Nie wiem, dzwonię do Radka i tyle.
No ale ty masz mocno, co ty masz? Zderzak?
Odzwoni.
Się rozłączasz.
Sam się teraz rozłączyłeś.
Nie ty.
Ty się rozłączyłeś. Jak słyszycie, że coś robię, to się nie pytajcie. Serio, ja dalej nagrywam.
No wiem.
I denerwowanie nauczycielki teraz. Oj ja, ja, ja pierdzielę. I dalszą część chyba zobaczycie w kolejnej, w kolejnym odcinku. Więc jak odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subika. Nara. Pa.